Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: w owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą padać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. A od drzewa figowego uczcie się wobec przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabiera soków i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że jest blisko, we drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie. Trudne i dosyć, wydawałoby się, przygnębiające słowa dotyczące końca świata, powtórnego przyjścia Chrystusa, paruzji, a jednak w tych słowach jest wiele nadziei, wiele otuchy i pobudzają one do refleksji ku nawróceniu. Popatrzmy na dzisiejszą Ewangelię. W owe dni rozpoczyna się dzisiejszy fragment. Co to znaczy w owe dni? To znaczy jest to wprowadzenie w apokalipsę. Czas jest nie, nieznany. Pytanie, kiedy to będzie i gdzie to będzie, nie należy do nas. To tylko Bóg zna, tak jak słyszeliśmy dzisiaj, nawet Syn jako człowiek. Jezus Chrystus jako człowiek, mając świadomość człowieka, nie zna końca świata. Jako Bóg i Syn Boży tak, ale jako człowiek nie. Aniołowie też nie wiedzą, chociaż są duchami. Tylko Ojciec w niebie. Trójca Święta wie, kiedy będzie ten czas. Ale dla nas najważniejsze pytanie nie jest gdzie i kiedy, tylko jak mam się przygotować na spotkanie z Bogiem. Jak mam swoje serce przygotować na przyjście Pana.
Przez uczynki miłosierdzia, przez moją modlitwę, przez moje uwielbienie Boga, przez moją wiarę, przez moje zaufanie do Boga. Jak wygląda przygotowanie mojego wnętrza, mojego serca już dziś na Jego przyjście, chociażby podczas Eucharystii? Czy jestem dzisiaj gotowy przyjąć Jezusa w Eucharystii? Chociażby taka sprawa. Czy dzisiaj jestem w stanie łaski, byłem u spowiedzi, jestem przygotowany, przygotowana, aby przyjąć Komunię Świętą. To jest dla nas przyjście Pana. To jest nasza paruzja, kiedy przychodzisz dzisiaj do Komunii Świętej. Kiedy byłeś u spowiedzi, oczyściłeś swoją duszę i oto przygotowany w stanie łaski przyjmujesz dzisiaj Jezusa w Eucharystii. Jezus przychodzi pod postacią chleba do Twego serca. Trójca Święta mieszka w Tobie. Życie Trójcy Świętej zaczyna pulsować w Twoich żyłach, w Twoim sercu. To jest przyjście Pana. Owe dni są znane tylko Bogu. Nikt nie wie, ale my wiemy, że mamy się przygotować, że dzisiaj mamy zrobić miejsce w naszym sercu dla Jezusa, który przychodzi zawsze. Podczas czytania Pisma Świętego też. Kiedy w domu otwierasz Pismo Święte, czytasz i rozważasz Słowo Boże w swoim pokoju, też doświadczasz przyjścia Pana. Bóg przychodzi, żywy Bóg w swoim Słowie. Podczas czytania, medytacji Słowa Bożego doświadczasz Jego bliskości, Jego dotknięcia, Jego miłości. Po wielkim ucisku, a więc po różnych trudach życia, zobaczcie, każdy z nas ma swój trud w życiu. Spotykamy się z różnymi problemami, kłopotami w życiu. Doświadczamy różnych cierpień, choroby, samotności, braku pracy, różnych rozterek codziennego życia. To jest ucisk. I po tym ucisku przychodzi Pan, aby nas pocieszyć, aby nas wydoskonalić. Dlatego w tych słowach dzisiaj dosyć trudnych i wydawałoby się ponurych i troszkę jakby dołujących nas, pojawia się nuta jak złota nić miłosierdzia Bożego, że Bóg jednak pragnie Twojego zbawienia, zbawienia każdego z nas. Bóg chce być z nami. I przypomina mi się Psalm sto trzeci. Warto sobie zajrzeć do Psalmu sto trzeciego, kiedy wrócicie do domu. Od wiersza ósmego do wiersza czternastego znajdziemy piękne słowa, bardzo budujące wobec tych przerażających słów Apokalipsy.
Jest tam napisane: Bóg jest miłosierny i litościwy, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Właśnie taki jest Bóg. Miłosierny, litościwy, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Bóg, który przychodzi, aby nas ocalić, aby dać nam zbawienie, nie potępienie. Słońce się zaćmi, a księżyc nie da blasku. Co to znaczy? Co to znaczy słońce? Słońce oznacza Boga, coś, co jest stałe. Słońce jest symbolem w Biblii Boga. Skoro słońce się zaćmi, więc my tracimy wiarę. I chyba najbardziej, największą tragedią w życiu naszym jest to, że kiedy Bóg przychodzi, a my tracimy wiarę. Kiedy nie ma w nas blasku, blasku miłości, blasku wiary, blasku nadziei, blasku zaufania. I to jest największa tragedia. Kiedy Bóg przychodzi do nas, a my jesteśmy nieprzygotowani. Nie ma w nas entuzjazmu życia. Nie ma w nas pasji, pasji życia. Nie ma w nas gorliwości, żarliwości, wiary. Jesteśmy byle jacy. Jesteśmy właśnie tacy letni, jak mówi Apokalipsa. Obyś był gorący albo zimny, ale jesteś letni, wypluję cię z moich ust. Ta letniość, ta obojętność, ta byle jakość jest największym zagrożeniem. Nie słońce, które właśnie nie daje blasku, nie księżyc, który nie świeci, nie gwiazdy, które spadają, ale blask, który z nas ma płynąć, z naszego serca, blask wiary. Tego nam brakuje właśnie. Ale słońce i księżyc to są miejsca tak zwane stałe, mocne. W oparciu o słońce i księżyc Żydzi wyznaczali święta. Święto Paschy, święto namiotów, święto Pięćdziesiątnicy. Wszystkie święta były właśnie liczone w tym kluczu słońca, księżyca, pełni. Właśnie gwiazdy na niebie, słońce i księżyc wyznaczały cykl świąteczny, właśnie kultyczny. A więc człowiek żyje w czasie kosmicznym. Oto właśnie wyznaczony przez Boga słońce i księżyc i gwiazdy nadają też pewien cykl, dynamizm świętom naszym, też kościelnym. I Bóg mówi, że to wszystko zaćmiło się. Nie ma blasku, czyli nasza, nasz kult, nasza też uwielbienie Boga, nasze, nasza religijność, nasza wiara staje się bardzo słaba. Niknie, nie ma blasku, nie ma pełni, wszystko spada. A więc spada również nasza pycha, nasza pewność siebie. To wszystko, co jest pewne, już nie ma pewności. Zostaje tylko Bóg.
Warto dzisiaj przypomnieć słowa świętego Augustyna, który mówi: boję się Boga, który przechodzi obok mnie, mimo, niezauważony przeze mnie. Bo tak czasami jest, że przez nasze grzechy, przez nasze słabości i wady nie zauważamy Boga przechodzącego obok nas. Nie daj Boże, by nam się to w życiu zdarzyło, że Bóg do nas przychodził w drugim człowieku, w różnych sytuacjach, w słowie, a my nie chcemy Go spotkać, nie chcemy Mu wyjść naprzeciw. To jest największy dramat człowieka, że Bóg przychodzi, a nie spotyka w nas blasku, entuzjazmu, pasji życia. Że człowiek nie ma szerokich horyzontów, aby dosięgnąć Boga, bo zamknął się w swoim egoizmie, w swojej pysze, w swojej miłości własnej, w swoich narzekaniach, utyskiwaniach. Bo ten nasz grzech, ta nasza właśnie pycha, egoizm zamyka nas na blask chwały Bożej, na drugiego człowieka. Dlatego Syn Człowieczy przyjdzie. Czy znajdzie wiarę wśród nas? To jest ważne. Drzewo figowe, o którym dzisiaj jest mowa, też jest symbolem w Biblii Pisma Świętego, Słowa Bożego. Bo słodki owoc figi to jest symbol Słowa Boga, które jest słodkie, które ma życie, które życiodajne. Figa, która ciągle owocuje, tak Pismo Święte ciągle daje życie. Jak się czyta Pismo Święte, ono ciągle w nas żyje, ciągle jest aktualne, ciągle czyni nas młodymi. Kiedy człowiek nie czyta Pisma Świętego, starzeje się. Starzeje się bardzo szybko, bo Słowo Boże nas odmładza. Kiedy czytasz Pismo Święte, ono ciebie odmładza i czyni ciebie nowym, młodym, pełnym życia, pełnym, pełnym dynamizmu. A kiedy brakuje ci Słowa Bożego, kiedy nie, polych, nie pochylasz się nad Słowem Bożym, brakuje ci entuzjazmu i radości. Starzeje się człowiek bardzo szybko. W Piśmie Świętym panuje wieczna wiosna. Tam jest zawsze życie. I drzewo figowe też owocowało w czerwcu i w sierpniu. Przynosiło nieustannie owoce. I ciekawe, że owoce figi wyrastają bezpośrednio z gałęzi. Nie mają kwiatów. Nie kwitnie figa. Wypuszcza liście i od razu wśród liści pojawiają się z gałęzi wychodzące figi. Bez kwiatów, bezpośrednio. Słowo jest słodkie, życiodajne, soczyste, bezpośrednio od Boga pochodzące, jak z tej gałęzi, bezpośrednio do, dla człowieka. Dlatego warto przyjąć tą Ewangelię dzisiejszą jako wezwanie dla nas do nawrócenia, do zaufania Bogu, do większej radości w tym, że Pan jest blisko. Może warto dzisiaj też zacytować słowa Psalmu sto dwudziestego drugiego.
Cieszmy się i radujmy, że możemy wstępować na górę Pana, do świątyni Boga naszego. Uradowałem się tym, że mogę wstępować do świątyni mojego Pana. Radość ze spotkania z Bogiem. Nie zaćmienie, ale właśnie blask. Taki blask, jak miał Jezus na Taborze. Może warto dzisiaj poprosić o światło Taboru, kiedy Jezus się przemienił na Taborze i właśnie Jego szaty tak świeciły mocno, bardziej niż słońce. Może właśnie o taki blask Taboru dla naszego serca, dla naszej duszy potrzeba. A tym blaskiem jest nadzieja. Nadzieja, która może obumrzeć, kiedy nie ma w nas modlitwy, nie ma w nas wiary. Co jest potrzebne do dobrego przygotowania się na spotkanie z Bogiem? Modlitwa, codzienna, systematyczna modlitwa, życie Eucharystią, życie Słowem Bożym, rachunek sumienia robiony systematycznie, codziennie, regularnie, adoracja Najświętszego Sakramentu, uczynki miłosierdzia, bycie dla drugiego darem. To jest właśnie, jakby można powiedzieć, fundament naszego przygotowania na spotkanie Pana. Amen.